I tysiące aplikacji z Ovi sklepu. Dotykaj i pisz. Nokia C trzy zero jeden i X trzy zero dwa Touch and Type. Więcej niż dwa powody, aby je mieć.
W Orange wiemy, że łączenie przynosi oszczędności. Dlatego teraz dajemy Ci możliwość połączenia naszych ofert w jedną. Stwórz swój pakiet Orange Combo z telefonem komórkowym, internetem mobilnym, telefonem domowym i internetem domowym. Wystarczy połączyć dwie oferty, a zyskasz piętnaście złotych. Pakiet trzech to trzydzieści, a czterech to aż czterdzieści pięć złotych oszczędności miesięcznie. Dziś zmienia się z Orange.
Misja. Likwidacja nawracającej zgagi. Czas działania dwadzieścia cztery godziny.
Kiedyś zgaga atakowała mnie kilka razy w tygodniu. Teraz mam skuteczną broń. Polprazol Acid Control.
Polprazol Acid Control zawiera przebadaną klinicznie substancję, która hamuje wydzielanie kwasu w żołądku, co umożliwia regenerację błony śluzowej. Likwiduje ból i pieczenie.
Przejąłem kontrolę nad zgagą.
Obecność zgagi nie stwierdzono. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak wiecie, nasz system służy monitorowaniu satysfakcji naszych stałych klientów. Zależy nam bardzo, żeby ta satysfakcja nie słabła. Czy kiedykolwiek zauważyliście w czasie waszych dyżurów jakikolwiek spadek satysfakcji? Ja nie.
Ja absolutnie nie.
U mnie nie było. Znaczy było takie coś, że yy, któreś z, ale to, bo to tylko tak przez chwilę, bo może no to w sumie no, no to nie.
Plus. Satysfakcja monitorowana.
Plus, plus, plus.
Mądry i trzech braci kolegów, ale można był jednak nich lepsze.
Uwielbiałaś je jako dziewczynka. Przecież nie możesz tu być. Jak się tu dostać?
Okazuje się sprzedawców mogła ten sposób człowieka zdesperowane.
Zdarzyło mi się ją uderzyć. To żaden sekret. Przyznaje pan, że stosuje wobec kobiet przemoc i że użył jej wobec ofiary. Nie nazwałbym tego.
Dotyk przeznaczenia. W czwartek o dwudziestej w Rudak Seriale.
Takiej pierdoły muszą ściągać nas, wybitnych specjalistów.